No ciekawe, jak tam U S A i Libia radzi sobie ze sprzątaniem, haha.
Mnie to nie ciekawi, ale chętnie bym się dowiedziała.
No to chyba jednak ciekawi.
Rzeczywiście.
Dzwonię do tych pajaców, zobaczymy, czy coś już zrobili. Halo halo, tu Maryna ze Szczecina.
Maryna, jak chodzi o alimenty, to mnie nie ma.
Tu Polska dzwoni, bałwanie zrobiony w lato.
Na co mnie straszysz? Myślisz, że jesteś zabawny?
Postrasz się zaraz, ja chcę wiedzieć, jak tam sprzątanie idzie wesołku.
Idzie aż się kurzy, zaraz skończymy i będzie wszystko elegancko, ja to jestem majster akrobata, który na miotle nie lata.
Kit to wciskać ja, a nie mi. Jak będzie zrobione, to zobaczymy, a jak nie, to wpierdol.
Wyluzuj mordo, wszystko będzie cacy.
Róbcie, róbcie swoje, jak coś to pomożemy, ale nie za dużo, bo to wszystko wasz bałagan.
Jasna sprawa, dobra ja kończę, bo nie mam czasu.
Dobra, trzeba zacząć naprawdę robić, bo w końcu się zczają.
No wszystko pięknie, ale mi się nie chce.
Kurde mi też, to co robimy?
Może pośpimy.
Mam pomysł, zagramy o to, kto będzie sprzątać.
Zgoda. Haha szachmat.
Idioto, gramy przecież w karty.
O kurwa.
Lecisz zasuwać.
Niech będzie, to wcale nie takie ciężkie. Tutaj zrobimy Maroko, tak na oko. No i elegancko.
Siemano.
Pora oddać tereny Algierii. Niech ma, niech się cieszy. Dzień dobry, zanim coś powiesz to daj mi dokończyć sprzątanie, ja wszystko naprawię. Tutaj chyba była Nigeria, to też od razu zrobię jej dobrze, w sensie państwo dobrze zrobię. Fajnie, wszystko idzie tak jak ma być, z wyjątkiem tego, że trochę się zmęczyłem.
Sorry, ale nie ma mowy, że ci pomogę, może później.
Tak tak, spierdalaj.
Dobra, weź się nie.
Cich cich cicho, słyszałeś to?
Co niby?
To chyba w tych ruinach, chodź to sprawdzić.
Sam se idź, mi się nie chce za wiatrem biegać.
Ciota haha. Uwaga, bo idę, jak coś mi na mordę wyskoczy to obiecuję, że zajebie. Hop hop, jest tu ktoś ocalały, chodźcie pomogę wam. Chyba jednak nie, no ludzie tu nikogo nie ma, spadam. Na co ja tracę mój cenny czas, na pierdoły. Nie rozumiem jak, zaraz, co to? O kurwa.
Co jest madafaka?
Wszystkich was zajebie.
Mój Boże, przecież on nie żyje już dawno, nie dam znowu zrobić wojny, żebym potem miał sprzątać, zajebie go snajperką ze swojego państwa.
Dokąd to?
O fuck, spokojnie, tylko spokojnie, ja się poddaję.
Buch was trzech do wora.
Wake up, motherfucker. Nareszcie obudziły się księżniczki.
Czego ty chcesz, pojebie?
Widzę, że będzie z wami trudno, więc zacznę z wami tak, żeby pokazać, że nie żartuję.
Ale niby jak?
Ano niby tak.
Kurwa, co ty robisz?
Ktoś chce być następny?
Nie, nie, spokojnie, dogadamy się.
Oczywiście, że dogadamy.
A teraz szybkie ogłoszenia parafialne. Zrobiłem pierwszy odcinek jak najszybciej, ale następne odcinki będą za jakiś czas, kiedy dokładnie to nie mogę przewidzieć, ponieważ ten sezon będzie dwa razy dłuższy niż dwa poprzednie. Pozdrawiam was i przypominam, że zaraz jest mecz Polski, także trzymajmy kciuki, siemanko.